Dzień dobry. Niedawno pojawiła się awaria w zmywarce Bosch. To jest zmywarka do zabudowy o rozmiarze czterdzieści pięć centymetrów i e, pojawił się komunikat na ekranie wyświetlacza, taki czerwony kranik. E, postanowiliśmy wyciągnąć zmywarkę spod blatu i zerknąć, co się dzieje. Zdemontowany został wąż AquaStop. Jest to wąż, który wyprodukowany przez markę Bitron, oznaczony typ osiemdziesiąt osiem. Takie ma parametry. Posiada on <clears throat> przyłącze standaryzowane do wylewki oraz zabezpieczenie w formie zaworu sterowanego elektrycznie, który uruchamia się w momencie, kiedy zmywarka chce pobrać czystą wodę. Jestem teraz na tym etapie, że chciałbym sprawdzić, czy ten wąż działa prawidłowo, dlatego zdemontowałem go i zabrałem go na warsztat. Jest taka sytuacja, że staram się przeprowadzić bezpieczny test, aby sprawdzić, czy po podaniu zasilania zgodnego z wytyczną na etykiecie będzie wąż przekazywał wodę w stronę tylną, czyli tutaj do zasilenia zmywarki. Za chwilę zmontuję przy pomocy złączki oraz przewodu zasilającego takie przyłącze, które będę mógł podłączyć do gniazdka. Przyłączę wąż do króćca, który mam też tutaj w warsztacie, a wodę będę puszczał do, do zlewu. Jeśli okaże się, że po podaniu zasilania ciśnienie wody jest wzrokowo wystarczająco duże, uznam, że wąż nie jest przyczyną usterki w mojej zmywarce. Żeby podłączyć zasilanie w tej tylnej części, która jest mocowana do obudowy zmywarki, mamy takie gniazdo męskie, z którego można wysunąć zaciski.
Ja sobie pozwoliłem jeden zacisk już wysunąć, natomiast najpierw dokonam oznaczenia, który kolor, w której, z której strony jest, czyli pomaluję sobie mazakiem jeden z przewodów i zaznaczę miejsce, po której stronie był. Przyłączę za chwilę sobie do tego przewodu swój przewód zasilający, z którego wykorzystam te same kolory. Mam tu taki przewód, który ma zakończone również końcówki, więc będzie łatwo to przykręcić do złączki. Można wykorzystać różne rodzaje złączek. Ja wykorzystuję taką skręcaną, bo akurat taką tu pod ręką mam. Tutaj jest taka sytuacja, że piny z tego wyciąganego przeze mnie złącza można delikatnie zacisnąć, tylko trzeba uważać, żeby ich nie zniszczyć, jeśli byśmy chcieli ten wąż nadal wykorzystać do pracy. Oznaczyłem sobie przewód brązowy na zaciśniętej metalowej tulejce. Tutaj domalowałem czarny kolor i na stronie, po której był ten przewód również. Teraz jeśli chodzi o wyjęcie przewodu, to można to zrobić poprzez przyciśnięcie z tej strony i z tej strony i delikatne pociąganie. W taki sposób mi wyszedł ten pin. Czyli mamy wykonane połączenie. Przewód neutralny w tej chwili nam jakby tu nie koliduje i nie przeszkadza. Należałoby go odsunąć. Nie powinien się złączyć z żadnym z tych przewodów. Można ewentualnie założyć jakąś taką końcówkę, zacisnąć albo ewentualnie odizolować. W tej chwili mamy zarobioną wtyczkę, przewód z wtyczką, który został przyłączony do tego sznura. I co? I po przykręceniu do króćca zasilającego na wodę, jeśli otworzymy zawór, a podłączymy jednocześnie wtyczkę, powinien zawór elektryczny otworzyć nam dopływ wody i woda powinna się pojawić z tej strony. Należy zachować szczególną ostrożność ze względu na napięcie zasilające oraz warunki bezpieczeństwa. Także przestrzegam, żeby to zrobiły osoby do tego uprawnione. Sytuacja jest następująca. Mamy przykręcony zawór z wężem do doprowadzenia wody. Zakręcony w tej chwili jeszcze jest zawór doprowadzający, więc dopiero jak go odkręcę, pojawi się tu ciśnienie i mamy tutaj wąż, który jest podniesiony do góry i wystaje sobie w zlewie. Przewód zasilający uniesiony jest do góry i mamy tu przygotowaną wtyczkę, więc będziemy mogli dokonać podłączenia. W takim razie odkręcam wodę.
Tak, usłyszałem wodę. Woda nie leci. I mamy wtyczkę zasilającą. Wtykam do gniazdka. Słuchajcie, woda leci. Zobaczcie. Wtyczka jest wsadzona do gniazdka. Woda leci. Wyciągam wtyczkę. Woda przestała lecieć. Zrobimy jeszcze jedną próbę. Włączyłem i automatycznie zaczyna lecieć woda. Wyciągnąłem wtyczkę. Woda przestaje lecieć. Cały czas zawór jest doprowadzający wodę odkręcony, więc można stwierdzić, że po zabraniu zasilania na ten zawór woda przestaje lecieć. Czyli zawór działa w ten sposób, że otwiera dopływ wody, jak również go zamyka. Czyli działa prawidłowo. Słuchajcie, mamy sytuację, wyeliminowaliśmy usterkę węża AquaStop z zaworem elektrycznym. I to, co mogę powiedzieć, mógłbym Wam dodać jeszcze tylko to, że dokonałem pomiaru przy pomocy miernika omomierza, dokonałem pomiaru rezystancji cewki zaworu. Miernik, który posiadam, posiada możliwość pomiaru rezystancji. Zaciskami miernika należy przyłożyć do, do tych dwóch przewodów, żeby zmierzyć rezystancję. I wydawało mi się, że ten przewód może działać, może być sprawny, dlatego że zanim go zdemontowałem, zmierzyłem rezystancję, która wynosiła cztery i dwie dziesiąte kilo ohma. Dużo publikacji mówi, że między trzy a cztery kilo ohmy to jest właśnie prawidłowa rezystancja tej, tego, tego zaworu, tej cewki. Więc wydawałoby się, że to jest w porządku, więc jeśli ktoś nie czuje się na siłach, żeby sprawdzać w taki sposób jak ja lub nie ma uprawnień do tego, może dokonać takiego pomiaru, co świadczyłoby, że cewka nie uległa uszkodzeniu. Natomiast dla mnie zależało na tym, jak mogę zobaczyć optycznie wodę, jaki mniej więcej jest przepływ tej wody. Mogę powiedzieć, że ten przepływ nie jest bardzo duży. Te ciśnienie tutaj nie jest jakieś duże. Na tym etapie naprawy pralki. Wiem, że rezystancja cewki zaworu jest prawidłowa z różnymi źródłami, które można znaleźć w internecie, oraz zawór sam załącza oraz odłącza wodę od mojej zmywarki. W następnym filmie postaram się pokazać drugi etap, który wykonam, żeby usunąć usterkę, która wyświetla czerwony kranik na mojej zmywarce i ta usterka również nie pozwala uruchomić się programowi zmywania, nie napełnia zmywarki wodą. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć.